Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie chcę Wam powiedzieć o jesiennej, październikowej, bardzo ważnej pielęgnacji hortensji, jaką należy wykonać, żeby świetnie ją przygotować do przyszłego roku i żeby w przyszłym roku pięknie kwitła, pięknie zdobiła nasze ogrody i żeby krzewy się rozwijały, były coraz w lepszej kondycji. Na początek pokażę Wam hortensje, jakie rosną, jak rosną, jak wyglądają teraz. Są to bardzo piękne kwiaty, które bardzo zdobią ogrody. Tu mamy, <coughs> tu mamy hortensje bukietowe i drzewiaste. Tutaj mamy hortensje ogrodowe. I każdą z tych hortensji, o każdą z tych hortensji musimy inaczej nieco zadbać. I hortensje ogólnie należą do roślin dość odpornych na zimno, przymrozki, jednak w naszych warunkach często się zdarza, że <coughs> hortensja nie jest w stanie się przygotować sama z siebie do zimy. Zimy są coraz bardziej łagodne. Zdarzają się pojedyncze dni z dużymi przymrozkami, ale to sprawia, że rośliny nie mogą się przystosować w pełni do zim, jakie obecnie panują. I pierwszym z najważniejszych zabiegów dla hortensji jest ściółkowanie. Ściółkowanie ściółkujemy korą, ścis-, ściółkujemy trocinami, ściółkujemy zrębkami drewnianymi. Wysłupujemy przy korzeniach około pięć do dziesięciu centymetrową warstwę kory, trocin, zrębki, ale też można użyć do tego celu liście, których mamy pod czereśnią bardzo dużo. Ściółkowanie poz-, pozwala zabezpieczyć korzenie przed przemarznięciem, likwiduje również, czy też ogranicza odparowywanie wody, bo wiele osób może mieć mylne zdanie, że w zimę hortensja nie uschnie. Natomiast bardzo często się zdarza, że właśnie rośliny zimozielone, ale też hortensje <coughs> usychają przez zjawisko zwane suszą zimową. Jest to po prostu spowodowane, że rośliny nie są w stanie zmagazynować czy też pobrać wody z gleby, gdy ziemia jest zmarznięta. Bardzo często po prostu przez to rośliny w przyszłym roku usychają. Przygotowanie hortensji do zimy składa się z, z kilku kroków. Po pierwsze, usuwamy chore liście. Chore, takie, które mają inny kolor. Tak jak widzicie, tam są takie lekko żółtawe, więc te należy usunąć. Usuwamy również liście, na których są brązowe plamy, brązowe przebarwienia, tak żeby ograniczyć, ograniczyć ryzyko wystąpienia chorób grzybowych.
Drugi punkt to już jak mówiłem, to ściółkowanie. Ściółkowanie. Ściółkowanie pomaga zabezpieczyć korzenie. Kolejny punkt to okrywanie roślin. Hortensje, które są mniej odporne na przymrozki, dobrze jest, jakbyśmy okryli. Wtedy ryzyko przemarznięcia pąków kwiatowych przy tych oto hortensjach jest o wiele ograniczone, bo tam na dole już zawiązuje się pąk kwiatowy, który będzie kwitł w przyszłym roku. Nawiązując do tego, co przed chwilą powiedziałem, nie ma się co śpieszyć z przycinaniem. Ja te hortensje, tych hortensji również nie będę przycinał, bo one ładnie wyglądają w zimę, ładnie wyglądają w ogrodzie. Kwiaty pozostają w takich kształtach jak tutaj, więc one są ozdobą, e, ozdobą ogrodu również zimą. Ale tych hortensji nie przycinamy z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, że możemy obciąć pąki kwiatowe, ponieważ te hortensje kwitną na pąkach, na pędach dwuletnich, te hortensje kwitną na pędach jednorocznych, ale jeżeli byśmy poprzycinali hortensje już teraz, to przez zimę istnieje ryzyko, że jakaś część rośliny przemarznie, zmarznie i gdy wytniemy teraz jesienią część pędów, część tam przemarznie, może się okazać, że za chwilę nie będziemy mieli kwiatów na żadnym, na żadnej hortensji, bo wszystkie pędy kwiatowe nam e, przemarzają. Tak jak mówiłem, pomimo tego, że hortensje bukietowe czy też drzewiastkę można obcinać teraz, hortensje bukietowe można przycinać teraz, można przycinać również teraz hortensje drzewiaste. Robimy to tylko lekko, delikatnie, a wczesną wiosną przycinamy, robimy cięcie właściwe rośliny. Wtedy, kiedy widzimy już co, ile pędów, ile młodych pędów poprzemarzało przez zimę, pozbywamy się wszystkich, żeby nie stwarzać ryzyka chorób grzybowych. Natomiast hortensji kwitnących na starych pędach, czyli hortensji ogrodowej, górskiej i dębolistnej, nie przycinamy w ogóle, ponieważ, tak jak mówiłem, wytniemy pąki kwiatowe i te hortensje nam w tym roku w ogóle nie, w przyszłym roku w ogóle nie zakwitną. Jeśli nie jesteście pewni, jakie wy macie hortensje u siebie w ogrodzie, to najlepiej nie obcinać ich teraz w ogóle. Najlepiej poczekać z cięciem do wiosny. Wtedy można swobodnie przycinać oba, oba gatunki, yy, yy, oba gatunki hortensji.
Tu należy jeszcze wspomnieć, że cięcie hortensji ogrodowych, górskich, dębolistnych, złe wycięcie powoduje całkowity zanik kwitnięcia w przyszłym roku. Kolejną, kolejną pracą, jaką należy zrobić przy hortensjach, to ograniczenie występowania chorób, ale też walki, walki z chorobami. Jesień to jest dobry czas na te zabiegi. Można to zrobić w trzech bardzo prostych krokach. Pierwsze, sprzątamy opadłe liście z wokół krzewu. Usuwamy wszystkie resztki roślin, które były chore. Jeżeli potrzebujemy, jeżeli jest potrzebny, to wykonujemy również oprysk miedzianem. Miedzian spowoduje, że wszystkie zarodniki grzybów zostaną zniszczone. Jeżeli zastosujecie się do tych, do tych wskazówek, które ja z metody wykonuję co roku, możecie się cieszyć tak oto pięknymi hortensjami. Spójrzcie, jak one bujnie rosną. Tam rosną hortensje bukietowe, tutaj ogrodowe. Tu mamy kolejne kilka krzewów. W ogóle te pięknie w tym roku rosły, pięknie kwitły. Miało, pomimo że są to bardzo małe krzewy, miały bardzo dużo, bardzo dużo kwiatów. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, do oglądania innych filmów i do podbijania filmów. Na razie, cześć.